Czołem dziubaski. No na zakończenie tego roku może nie będzie nic hardkorowego, ale nie wiem, chociaż mam dzisiaj na wieczór jeszcze pewien pomysł i nie będzie to tradycyjne chlanie. To pokażę wam kawałek Warszawy, bo mam zajebisty street view w tej chwili. No i tam już przede mną to, co widzicie, to jest komin na Żeraniu. Jeden z wyższych w okolicy. Nie, nie będę tam wchodził. No bo nie będę, bo się nie wchodzi na czynne kominy, a poza tym nie taki jest plan. I pojedziemy sobie teraz troszkę dalej. Tutaj po prostu blokowiska na kaskadzie i tak dalej. I tam w oddali już pewnie widać kolejny taki komin duży. I to jest znowu elektrociepłownia Siekierki. Drugi kolejny potężny obiekt. I przechodząc dalej w prawo, co my tam widzimy? Zaczyna wchodzić teraz ponad ulicą dwie wieże. Katedra Praska. I jeszcze dalej, dalej w prawo widzimy samo centrum miasta. Powoli się wyłania po prawej stronie tego filmu. Pałac Kultury to chyba nie będzie nic nieoczywistego. Próbuję to delikatnie zbliżyć. Wiadomo, jak to z tym zbliżaniem wychodzi. Czyli Pałac Kultury, Hotel Marriott na lewo, taki niebieski, blue, coś tam, coś tam, nie pamiętam. Tam chyba jest też żaglowiec Libeskinda, czyli kolejny z warszawskich wieżowców. Zbliżymy jeszcze na to centrum, bo w sumie jest nawet spoko. Nie, nie będziemy na nic z tych rzeczy dzisiaj wchodzić, ale będzie gwóźdź programu. Ale o tym potem, pewnie jutro. Szczęśliwego nowego roku! No i dużo przygód. No i hej!